Hej, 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 witam was bardzo, bardzo serdecznie. Witam was w moim pierwszym odcinku na moim kanale. E, dzisiaj sobie zagramy FIFA czternaście. Dokładnie FIFA czternaście. E, zwykły, szybki mecz, ponieważ chcę wam powiedzieć, e, trochę tak opowiedzieć o moim mm, kanale. Jakimi grami się będzie mm, zajmował, mm, co będę nagrywał w najbliższym czasie. E, ale to wszystko, mm, ale to wszystko zaraz. E, słuchajcie, kim byśmy sobie zagrali? Zagramy sobie e, moim ulubionym zespołem jest e, Bayern Monachium. Bayern Monachium, a zagramy sobie hmm, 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 z Włochami. Nie, z Anglią. E, z Chelsea. Z Manchesterem United, albo City, z Manchesterem City. Był taki mecz, nie? Znaczy, no wi- wiadomo, że był, ale w Lidze Mistrzów w, w grupie razem grali. Ustawienia gry czternaście minut, czy, fu, cztery minuty zawodowiec, jesień, może być lato, bo teraz mamy lato. A damy tam dwudziesta trzydzieści. Gramy. Eee, dobra. Eee, no słuchajcie, mm, przy tym krótkim mm, meczu powiemy sobie, jakie będą mm, w najbliższym czasie e, gry wychodziły. E, ode mnie, które będę nagrywał. E, a będzie ich na razie trzy. W tym oczywiście najbliższym czasie. Bo za niedługo wiem, że wychodzi parę gier. Parę gier, dokładnie. Mm, dobrze. Słuchajcie. Mm, dzisiaj gramy w FIFA czternaście, więc FIFA czternaście będzie. Będzie mm, FIFA Ultimate Team. E, FIFA czternaście mm, będzie teraz, e, w tych paru najbliższych dniach, jeżeli ten kanał w ogóle wypali. E, bo to jest oczywiście pierwszy odcinek, e, bo, ponieważ wychodzi FIFA piętnaście. Wychodzi FIFA piętnaście. E, no i e, nią się mm, zajmę. E, będziemy grać Ultimate Team, jakieś tam różne tryby. Ogólnie to online. Co to był za strzał? <coughs> Już ja bym lepiej strzelił. Ym, tak, FIFA czternaście, FIFA piętnaście, ogólnie FIFA. Y, Battlefield cztery na multiplayer, mm, Far Cry trzy i Far Cry cztery, ja- jeżeli wyjdzie.
E, tryb kampanii oraz tryb współpracy. Jeszcze, e, o ile mi wiadomo, to w Far Cry cztery będzie taka możliwość grania jakby kampanię, ale z graczem online. Z jakimś innym graczem, tak? Jakąś jedną misję, żeby przejść sobie razem. No, no, no nawet fajne. Takie single player połączone z multi. Takim chwilowym multiplayerem. No i co tam? No to jeszcze wam, wa-, was będę in-, informował, jakie tam gry będą. Ale właśnie Battlefield cztery, FIFA, Far Cry. Czy będę nagrywał Minecrafta? Jeszcze nie wiem. Prawdopodobnie tak. Prawdopodobnie tak, czasami w niego gram. Yy, Także myślę, że mm, coś nagram. Yy, Ale to jeszcze... Ale to wszystko wyjdzie w praniu. Yy, Dobrze, a tymczasem przechodzimy do mm, meczu, ponieważ dzieje się tu dosyć dużo. Cały czas napieramy na bramkę, dośrodkowania idą i bomba! Ajajaj. Bomba niestety... Niestety chybiona. Dobrze. Joe Hart będzie wznawiał od własnej bramki. Słuchajcie, ja tu nie chcę za, za dużo mm, przetrzymywać, to jest taka mała autopromocja, że tak powiem. Autopromocja, po prostu chcę, wam, chcę was poinformować, czego mm, się możecie spodziewać. Ode mnie kanał się nazywa Gaspar T V. Zobaczymy, czy wypali. Ale to, to w dalekiej przyszłości. Na razie gramy mecz Bayern Monachium z Manchesterem City. Jest trzydziesta pierwsza minuta, a tu dalej jest zero zero. A mieliśmy swoje sytuacje, mieliśmy. I zaraz będziemy mieli. Słuchajcie, wa-, e, przepraszam was z góry mm, za jakość nagrania. Za jakość nagrania, za jakość mikrofonu. No, nagrywam... Nagrywam jeszcze mam... Nagrywam słabym sprzętem. Nagrywam e, zwykłym mikrofonem ze słuchawek z Logitecha. Nie jest on jakiś wybitny, ale wiadomo, od czegoś trzeba zacząć. Nagrywam programem Xfire. W przyszłości chcę kupić Frapsa i osobno mm, edytować jakby y, nagranie z głosem, tak? I osobno te filmy już montować, bo tak to nagrywam wszystko na, na jedną kupę. Ale jak, jak mówiłem, no trzeba, od czegoś trzeba zacząć, tak? W ogóle jakoś muszę ten kanał ruszyć z miejsca. Tutaj kiwka Robbena. No taka kiwka, nie kiwka, dwa z wody. Malutkie. Ponad piłką.
No i co? I Manchester City jest na tarciu. Już nie. Dante, wysoki hop. Się nie dał. No, wy, wy, co to było? My goodness. Shit. No, nie wyszło. David Silva, no weźcie mu tą piłkę, hopy. Sergio Aguero, Sergio, Sergio Aguero. No i szybko. Tak albo nigdy, słuchajcie. Nigdy. Dobra, słuchajcie, jest koniec pierwszej połowy. Wynik wciąż zero do zera. Aczkolwiek my jesteśmy przy piłce o wiele, wiele, może nie o wiele, ale no i jesteśmy dłużej, mieliśmy więcej sytuacji. Eee, wow! No nie spodziewałem się tego, proszę zobaczyć na posiadanie piłki. <laughs> czterdzieści cztery, oni mają więcej. Okej, lajtowo. Żadnych zmian nie będziemy robić, żeby was, nie, żeby nie przedłużać po prostu. I po prostu gramy, gramy, musimy strzelić tą bramę, musimy strzelić bramkę. Musimy strzelić ładną bramę. Dośrodkowanie. To naprawdę do nikogo. No w sumie do kogoś, ponieważ do obrońcy Manchesteru. Ładnie się zachował. Yy, z Alaba? Nie, Boateng. Jerome Boateng. Alaba gra na obronie, nie na... Fu, o, Alaba gra na pomocy, nie na obronie. Tego, Robena, Robben, pokaż swoją szybkość. Pokaż swoją szybkość, nie, ta, nie w taki sposób, no kurczę. Taka głupia strata i to się może źle skończyć, może się źle skończyć. Na szczęście Boateng no powstrzymał, ale to jeszcze nie jest koniec akcji, to jeszcze nie jest koniec akcji, cały czas Manchester City jest przy piłce. No w sumie się nie dziwię, dlaczego są przy takiej dużej, po prostu mają większy procent posiadania piłki. No, okiwaj ze. Ładna ruletka. A jeju. No słabo to wygląda, <laughs> słabo to wygląda na tę chwilę. Dawaj Lam. No. Podejdź do niego, o to chodzi.
No może teraz, może teraz, kontra, proszę państwa, kontra. Dwóch na dwóch, no nie! Ale dalej! Thomas Miller, Thomas Miller! No nie, co to było? Bez strzału. Thomas Miller, no zawiodłem się na tobie, zawiodłem, synek. Ładnie, ładnie wystartował, ale kurczę. W ogóle strzału nie oddał. To... Znaczy ja, no ja nie oddałem. O kur... Pip. No mogę się tego spodziewać. I znowu się potwierdza to stwierdzenie. Niewykorzystane sytuacje lubią się mścić. Ale poczekajcie, dwadzieścia minut do końca. Nie wszystko stracone. Dawid Alaba. Alaba. No nie! Je, nie! What? What the fuck? Co to było? No nie, ja chcę... Ja nie chcę oglądać zmiany, ja chcę zobaczyć powtórkę tej akcji, bo kurczę blade, to było wprost niemożliwe. Nie ma powtórki, trudno. Ja nie mogę. To było najpierw poprzeczka, potem takie trochę nożyce oddał Miller. Ładny strzał, niestety chy- chybiony. No i znowu, znowu przy piłce Manchester City. Eee, no musimy się włączyć do ataku masywnego. Shaqiri, Edan Shaqiri. No nie. Come on! Jest gol, jest gol. Jest po jeden, jest po jeden. Odrabiamy, panowie. Thomas Miller no wreszcie się doczekał tego gola. Dziwny gol. Strasznie dziwny gol. Zobaczmy powtórkę. Tutaj strzał, obronił to Joe Hart. Potem z takich też no, nożyc ona się odbiła od pewnego obrońcy. No, dziwny gol, naprawdę. Znaczy, no dziwny, no, po prostu po rykoszecie, ale... No, nie był on zwykły. No i co, trzeba... Trzeba jeszcze odrobić, żeby nie było dogrywki, ale nie już... Już coś się ruszyło na, na ofensywę bardziej. No, miałem chyba na defensywę. No i dawaj Thomas Miller, Thomas Miller, Schweinsteiger. Schweinsteiger, Bastian Schweinsteiger.
Strzał, piękny strzał Thomasa Millera i jest dwa jeden. Jest dwa jeden, piękny strzał, wyczekał, zobaczył, gdzie jest bramkarz i mamy dwa jeden. Pięknie to odrobiliśmy. Jestem z siebie dumny. Jestem naprawdę z siebie dumny. I może jeszcze... Nie, już chyba nie. Ale, ale teraz, kurczę, trzeba się... Trzeba się bronić, trzeba się bronić, kurczę, jeszcze... Jeszcze mają rzut rożny, jeszcze nie jest wszystko przesądzone. Niestety. Dobrze. Koniec meczu, faul, czy co jest? Koniec meczu, słuchajcie, wygrywamy dwa jeden w tym pierwszym odcinku. Ja wam bardzo dziękuję, że wytrwaliście ze mną, że zostaliście ze mną do końca tego odcinka. Subskrybujcie, lajkujcie, motywujcie, może coś z tego będzie. A w najbliższym czasie jeszcze nie wiem, co będzie, może mm, Ultimate Team. Mo- może wam jeszcze pokażę mój skład, żebyście wiedzieli, na jakim jest poziomie. Mm. To jeszcze tak w ramach końcowego odcinka. Wow. Jakieś stroje mam, nowe karty. Weźmy wszystkie karty do klubu. Dobra, ee, składy. Mam dwa składy, słuchajcie. Mam dwa składy. Aktywny skład. Jest to skład niemiecki. Jest to skład niemiecki. Mm, ocena siedemdziesiąt dziewięć. No jest dwóch kontuzjowanych zawodników, niestety. E, wybór składu, bo, bo mam również drugi, mm, hiszpański. Nieco lepszy. E, no także jestem w lidze, mm, siódmej lidze. No i, no i myślę, że to, to by było na tyle. No i co? Ja wam już bardzo, bardzo dziękuję, że wytrwaliście ze mną do końca. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!